Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. W tym programie chciałem ogłosić kolejne nasze zwycięstwo, kolejne zwycięstwo doktryny, tradycji. Możemy o to walczyć, powinniśmy o to walczyć i okazuje się, że można zwyciężać. Takie programy dodają mi siły. Takie programy powodują, że chcę produkować, realizować kolejne programy. Na moim kanale są programy polityczne, publicystyczne, filozoficzne, religijne, ale te religijne są dla mnie bardzo ważne. To jest jeden z celów, żeby doprowadzać tutaj do właściwych skutków, żeby walczyć w tym kościele, co jest jakimś złem, modernizmem, protestantyzacją, sekciarstwem. I dzięki tym programom politycznym i publicystycznym ludzie wchodzą na mój kanał i znajdują tam też programy religijne, dzięki którym albo się nawracają, albo coś w ich życiu religijnym zmienia się pozytywnie. I tu jest dobry moment, żeby prosić Państwa o wsparcie, żeby więcej było takich programów. Mówię o wsparciu oczywiście finansowym, o bezpośrednim przelewie jakiejś sumy na konto albo wejściu na mój profil na Patronite, Patronite ukośnik Krajski, no bo to daje mi możliwości szerszej działalności, lepszej jakości technicznej i tak dalej. Co się stało, proszę Państwa? Otrzymałem maila z Wielkiej Brytanii od Polki. W Polsce jest taki problem, że księża namawiają do Komunii Świętej na rękę i ludzie przystępują, przyjmując na rękę, ale nie muszą, prawda? Mogą przystąpić na stojąco i przyjąć komunię do ust, mogą przystąpić na klęcząco. Niektórzy nie chcą, przystępują, przyjmują Komunię Świętą na rękę. Za granicą, w Wielkiej Brytanii, w Niemczech jest często taki problem, że wierni, w tym Polacy, przymuszani są do przyjmowania Komunii Świętej na rękę. Przymuszani są bezpośrednio, nie jakoś tam presja moralna, chociaż ta presja moralna w cudzysłowie też ma miejsce. No i tutaj z takim wypadkiem się spotkaliśmy. Napisała do mnie pani z Londynu.
Napisała tak. Mam pytanie. Mieszkam w Londynie, ostatnio przenieśliśmy się i poszłam do nowego kościoła w swojej okolicy. Gdy w trakcie komunii uklękłam, jako chyba jedyna z mężem, bo reszta stoi, by przyjąć do ust Pana Jezusa, ksiądz odmówił, mówiąc, że mogę wziąć Pana Jezusa tylko na rękę. Byłam w szoku. Na tyle, że po prostu wstałam i poszłam bez przyjmowania komunii. Co pan na ten temat myśli? Nie wiem, czy powinnam była wziąć na rękę, czy powinnam napisać może maila do tego księdza, a może przesadzam. Na ten mail odpowiedziałem w ten sposób. Szanowna Pani, brałem już udział w interwencjach w takich wypadkach i to ze skutkiem pozytywnym. Słusznie Pani postąpiła. Ten kapłan złamał w sposób drastyczny prawo kanoniczne, nie miał prawa odmówić. Za takie rzeczy są wysokie kary kościelne. Są aktualne dokumenty Kościoła, które tego dotyczą. Osoby, które zgłaszały do mnie taki problem, postąpiły według mojej rady i kapłani się wycofali. Trzeba pójść do proboszcza i powiedzieć, że jeżeli taki wypadek zdarzy się jeszcze raz, to złoży pani w kurii skargę do biskupa ordynariusza i poprosi o rejestrację pisma, tego pisma i potwierdzenie, a jeżeli to szybko nie zadziała, złoży pani skargę do Watykańskiej Kongregacji do Spraw Sakramentów, w razie czego dysponuje wzorami pism. Kongregacja sama namawia wiernych do takiego postępowania. Takie ostrzeżenie powinno jednak wystarczyć. Na to dostałem mail od tej pani. Bardzo dziękuję panu za odpowiedź i obszerne wyjaśnienia. Zrobię właśnie tak, jak pan napisał. Czy myśli pan, że w Anglii jest tak samo, że sprawę zgłasza się najpierw do biskupów ordynariuszów? Przyznam szczerze, że nie sądziłam, że odpisze pan tak szybko. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Na co ja odpowiedziałem? Pierwszy jest proboszcz, potem ordynariusz. Tak jest w całym kościele. Na to ta pani odpisała po jakimś czasie. Napisałam do proboszcza tej parafii, o której pisaliśmy. Proboszcz to jednocześnie ten sam ksiądz, który odmówił mi przyjęcia komunii do ust. Dostałam poniższą odpowiedź. Droga, po angielsku dostała tę odpowiedź. Droga pani, ze względu na sytuację covidową biskupi Anglii i Walii radzą, aby wierni przyjmowali tylko na rękę, ze względu na ryzyko rozprzestrzeniania się infekcji. Postępuję tylko zgodnie z wytycznymi diecezjalnymi, a nie mieliśmy jeszcze żadnej aktualizacji. Może ty masz. Boże błogosław, proboszcz. Koniec listu. Czy mógłby mi pan powiedzieć, co odpisać na takiego maila? Wcześniej opisałam sytuację i napisałam dokładnie to, co pan mi napisał. Jakie dalsze kroki mogę uczynić?
Na co ja odpowiedziałem? Proboszcz pisze, radzą. Nie ma zatem przymusu. No jeszcze raz wrócę do listu proboszcza. Biskupi Anglii i Walii radzą, aby wierni przyjmowali tylko na rękę. No i w ten sposób dostałem, po tym moim mailu, dostałem ostatniego maila, który był następujący. Dobry wieczór, panie Stanisławie. Chciałabym tylko dać panu znać, że po wymianie kilku maili udało się przekonać księdza, o którym pisałam wcześniej, do podawania Komunii Świętej do ust. Przynajmniej mam takie mailowe zapewnienie. Dzięki panu się udało i bardzo panu za to dziękuję. Dziękuję, że poświęcił pan swój czas na odpowiedź na moje wiadomości i rzeczowe porady, informacje. Można powiedzieć, że to kolejny pozytywnie rozpatrzony przypadek. No i tu my mamy to zwycięstwo. Natomiast ta pani jeszcze napisała w tym samym liście. W międzyczasie, chcąc się dowiedzieć, gdzie w Wielkiej Brytanii mogę szukać dokumentu mówiącego o zakazach i nakazach nadanych przez biskupów dotyczących COVID, odezwałem się do księdza, który w naszym odczuciu skręca bardzo na lewo, jeśli tak mogę to nazwać. On z kolei nie udzielił mi informacji, gdzie mogę znaleźć owe dokumenty. Zamiast tego dostałam taką odpowiedź. Szczęść Boże. Najważniejsze, by przyjmować komunię tak, jak cała wspólnota, by nie burzyć jedności. Wszystko, co rozbija, pochodzi zawsze od szatana, nawet jeśli wygląda najbardziej pobożnie. Ważniejsza od prywatnej pobożności jest jedność wspólnoty, a w niej jedność postaw liturgicznych, serdeczności. Przepraszam Państwa za te zakłócenia dźwięku, ale to sąsiad boruje ścianę i to tak od rana z przerwami nie mogę się wstrzelić w ciszę. Znaczy zobaczmy, tutaj ksiądz stosuje swego rodzaju moralny szantaż. Z tego typu szantażem ja już się spotkałem i on jest stosowany w całej Europie, bo wiem, że jeden z kleryków został usunięty z warszawskiego seminarium duchownego i to zdaje się, że na wniosek samego ordynariusza, za to, że nie chciał przyjmować Komunii Świętej na stojąco. To nakazywano klerykom przyjmowanie komunii na stojąco do ust. To było parę lat temu, parę dobrych lat temu. No i kleryka usunięto, argumentując mu, że narusza jedność wspólnoty, bo wszyscy powinni zachowywać się tak samo. No i teraz zobaczmy, przyjmowanie komunii na rękę to jest nowy pomysł Tego nie było w Kościele. Mówi się, że było na początku, w pierwszych wiekach. Po pierwsze, to były czasy błędów i wypaczeń i Kościół dopiero się uczył. Po drugie, i później z tego zrezygnował, prawda? Kościół dojrzewał. Po drugie, zrezygnował z tego, no bo uznał, że coś tu jest nie tak, że może tu nastąpić profanacja i tak dalej, i tak dalej. Po drugie, z tego co wiemy, nie wiemy wiele, ale z tego co wiemy, to jednak wtedy przyjmowano Komunię Świętą nie bezpośrednio na gołą rękę, tylko na odpowiedni korporał, korporalik można powiedzieć. I z tego korporalika wierny pobierał do ust i później te korporały były prane zgodnie z zasadami, prawda? Czyli woda z nich była albo wlewana do specjalnego otworu za ołtarzem, albo wypijana. I tak postępowali w roku 2020, 2021. Takie procedury przyjmowali księża trydenccy w niektórych krajach. I teraz to nie jest tak, że to, co ten ksiądz nazwał, że to jest burzenie jedności. No, gdybyśmy przyjęli taką argumentację, że największą wartością w Kościele jest jedność i wszelkie działania godzące w jedność są burzeniem jedności i pochodzą od szatana, to by żaden zakon nie powstał. Prawda? No bo zakony to są jakby inne wspólnoty, już nie ma jedności, bo są dominikanie, jezuici, franciszkanie i tak dalej. Oni mają inne duchowości, inne sposoby postępowania w wielu sytuacjach, inne reguły. Poza tym zauważmy, że to nie jest tak, że jest jedyny, że przed Soborem Watykańskim II był jedyny ryt trydencki, bo były inne tradycyjne ryty i niektórzy do dzisiaj odprawiają mszę świętą w rytach przedsoborowych, ale innych niż trydencki. Na przykład ksiądz arcybiskup Vigano, już nie pamiętam w jakim rycie on odprawia, ale nie w trydenckim i nie nowus. Także ta argumentacja pochodzi od szatana, a nie burzenie jedności pochodzi od szatana. A poza tym został tutaj zaburzony pewien podstawowy porządek i to zaburzony w sposób, nazwijmy to, drastyczny, dlatego że nie najważniejsze jest zachowanie, gesty jako takie i kwestia z tym związanej jedności. Najważniejsze to, co dzieje się w sumieniu katolika. I podstawowym organem nie jest papież, czy podstawową władzą nie jest papież, czy biskup czy proboszcz, tylko sumienie katolika z jedną bardzo istotną i precyzyjną uwagą, że to sumienie powinno być ukształtowane przez doktrynę, w oparciu o doktrynę, czyli sumienie katolickie prawidłowo ukształtowane. I jeżeli pytam się swojego sumienia prawidłowo ukształtowanego, czy mogę tak postąpić, i to sumienie mi mówi absolutnie nie, to postępuję zgodnie z sumieniem, nawet przeciwstawiając się biskupowi, bo może się zdarzyć, zdarzało się, a szczególnie teraz się zdarza, że biskup postępuje w sposób sprzeczny z doktryną. I ja mam się słuchać biskupa jako zastępcy Chrystusa, a nie biskupa jako pana Kowalskiego, który ma jakieś pomysły, albo słucha się masonerii, albo się sprotestantyzował i nie idzie, nie działa zgodnie z doktryną, tylko działa zgodnie z tym, co mu podszeptują protestanci. No, sumienie jest najważniejsze, tylko trzeba je prawidłowo kształtować, trzeba je uwrażliwiać i trzeba szczerze i uczciwie w nim rozpatrywać te problemy, które budzą nasze wątpliwości. No, także pamiętajmy o tym, szczególnie, szczególnie dzisiaj. Widzą Państwo, tu w tym opisanym wypadku odniesione zostało zwycięstwo. Znaczy nie można zostać biernym, trzeba pytać się sumienia i później postępować zgodnie z tym sumieniem, niezależnie od tego, co się stanie. Ja już opisywałem taki wypadek jednego księdza, który dostał, jak inni proboszczowie w jego diecezji, pismo od ordynariusza, że od dnia dzisiejszego wierni mają przyjmować komunię na stojąco. I biskup przyjechał do tej parafii z wizytacją i zobaczył, że wszyscy przyjmują na klęcząco. I mówi do proboszcza, dlaczego? Przecież nakazałem na stojąco. A proboszcz mówi z dwóch powodów. Po pierwsze, oni zawsze tak przystępowali i ja nie będę ich gwałcił, stawiał na stojąco, a po drugie, gdybym im nakazał przyjmowanie komunii na stojąco, to byłoby to sprzeczne z moim kapłańskim sumieniem. Ja nie złamię swojego kapłańskiego sumienia. No i reakcja biskupa była jedna. Od jutra nie jesteś proboszczem, spakuj swoje rzeczy i do widzenia. No i on wyszedł na ulicę z dwoma walizkami i nie wiedział, co z sobą zrobić. Nie miał mieszkania, nie miał pieniędzy, bo to był taki ksiądz, który na to nie robił sobie oszczędności, nie zwracał uwagi na finansowe sprawy. I od razu ktoś się znalazł, kto kupił dom dla swojego syna, ale z zapisem, że do końca życia ten ksiądz będzie mógł w nim mieszkać i ten ksiądz sobie spokojnie w tym domu mieszka i prowadzi działalność duszpasterską. Znaczy, wypędzając go z parafii, proboszcz oczywiście, biskup oczywiście przeniósł go na wcześniejszą emeryturę. Więc pamiętajmy, najważniejszy jest Chrystus. Później doktryna, która jest nauką Chrystusa. Bo to nie jest tak, że naukę Chrystusa możemy znaleźć tylko w Piśmie Świętym, prawda? To w Piśmie Świętym Pismo Święte wymagało pracy wielu pokoleń, żeby wydobyć z niego wszystko to, co w nim jest Boże. A poza tym pamiętajmy, co zwiążecie, to będzie związane, co rozwiążecie, będzie rozwiązane, kto was słucha, mnie słucha. I pamiętajmy o tym, że jest coś takiego, co papież Benedykt XVI nazywał hermeneutyką wiary, że każdy następny dokument Kościoła musi być zgodny z poprzednim dokumentem Kościoła. Natomiast jeżeli ktoś zmienia naukę, to znaczy, że źle postępuje, niezgodnie z doktryną, niezgodnie ze wskazaniami Chrystusa i w związku z tym należy jakby nie przyjmować jego wskazań jako wskazań Bożych. Prawda? Doktryna to jest to, czego ma strzec papież, mają strzec biskupi, mają strzec proboszczowie. I tu problem przyjmowania Komunii Świętej w taki czy inny sposób jest problemem naszych sumień. I dodałbym tylko, że ci, którzy przyjmują komunię na rękę, to wiele wskazuje na to, i ja jestem co do tego głęboko przekonany, że oni, coś z ich sumieniami jest nie tak, bo bardzo łatwo wykazać, że przyjmowanie Komunii Świętej na rękę no jest jakby niezgodne nie tylko z pewną tradycją, ale w pewnej mierze jest niezgodne z doktryną, dlatego że prowadzi bardzo prostą drogą do możliwości profanacji lub samej profanacji i prowadzi do pewnego zjawiska psychicznego, pewnej postawy moralnej, braku szacunku do Jezusa Chrystusa obecnego w Najświętszym Sakramencie. Dziękuję bardzo.